Wszyscy hejterzy, co mnie gównem tak jakby obrzucają, to oni najpierw w swoich sercach mają wielkie gówno. Bo tylko gówno daje gówno. <laughs> Bo jak nie ma kału, to nie ma czym rzucać. Czyli on najpierw musi mieć, wiesz, w swojego serca bierze i później ale najpierw to brudzi go, bo on to ma w sobie. Rozumiesz, o co mi chodzi? I dlatego ja mówię wam, czym cię obrzucają, to sami ludzie w sobie mają. To jest ich odbicie, a nie twoje. Oni mówią ci, za pieniędzmi jesteś, ty jesteś taki, śmaki, sraki, owak. To oni tak mają. Rzucają własnym gównem, bo inaczej się nie da. A później pójdą w niedzielę do kościoła i w imię Ojca i Syna, Ojcze, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. A ja mówię, ale jaja. A Bóg mówi, ale jaja.